Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałem się z Wami podzielić historią, która mnie pozytywnie zaskoczyła i w pewnym sensie zainspirowała. Jak każda dobra historia, ta zaczyna się od tego, że szukałem nowej, idealnej klawiatury, zdając sobie sprawę z tego, że takowa nie istnieje. Bo moim zdaniem idealna klawiatura musi spełniać cztery kryteria. Musi być w pełni dzielona, musi być niskoprofilowa, musi być bezprzewodowa, ale także musi mieć łatwo wymienialne przełączniki. Tylko tyle i aż tyle. Dzielona, ponieważ w przypadku klasycznej klawiatury dłonie znajdują się w nienaturalnej pozycji i są ciut za bardzo wykręcone. Niskoprofilowa. Po pierwsze, moim zdaniem łatwiej się pisze, kiedy klawisze mają mniejszy skok. Dodatkowo klawiatury w laptopach są niskoprofilowe i łatwiej mi się jest przełączyć, kiedy pracuję z dala od swojego biurka. Bezprzewodowa. Moim zdaniem estetyka jest ważna, a ciągnący się przez pół biurka kabel nie wygląda dobrze. Gracze mogą się nie zgodzić, bo przewód oferuje mniejsze opóźnienia, ale w przypadku pracy biurowej nie ma to tak wielkiego znaczenia. Na koniec fajnie by było, aby miała łatwo wymienialne przełączniki. W przypadku klawiatur mechanicznych możemy mieć różne rodzaje przełączników, np. głośno klikające, liniowe czy ciche, ale z wyczuwalnym klikiem. Lubię czasem sobie poeksperymentować i chciałbym móc zawsze łatwo zmienić przełączniki. Do tej pory używałem klawiatury Kinesis Freestyle Edge. Fajnie, że była w pełni dzielona i można było sobie zmienić kąt nachylenia. Niestety przełączniki były wlutowane, wszystko na kablu i dodatkowo miała wysoki profil. Pisało się wygodnie, ale chciałem spróbować czegoś nowego. Akurat tak się zdarzyło, że firma Keychron wydała nową klawiaturę o nazwie K11 Pro. Niskoprofilowa, bezprzewodowa, wymienialne przełączniki. Niestety nie jest w pełni podzielona. Tak jak mówiłem, idealna klawiatura chyba nie istnieje. Jednakże skusiłem się na zakup, bo ma ona układ o nazwie Alice, czyli klawisze są nieco podzielone i mają pewien dystans od siebie. Dzięki temu dłonie znajdują się w bardziej naturalnej pozycji. Wolałbym pełen podział, abym mógł sobie dowolnie ustawić dystans między tymi dwoma połówkami, ale jest to pewnego rodzaju kompromis i mimo wszystko chciałem spróbować. Mam ją od tygodnia. Na razie pisze się bardzo fajnie, ale jeszcze jest za wcześnie na ostateczny werdykt. Klawiatury z układem Alice są coraz bardziej popularne. Między innymi kilka miesięcy wcześniej Keychron wypuścił tego typu klawiaturę z wysokim profilem. Podobnie firma Epomaker z modelem Feker Alice 80, czy firma Akko z modelem ACR Pro Alice Plus. I tak zacząłem się zastanawiać, kto tak naprawdę wymyślił ten układ Alice. Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy się cofnąć do roku 2013 i do forum o nazwie GeekHack, czyli forum entuzjastów klawiatur mechanicznych. Bo to właśnie wtedy na forum zarejestrowała się pani z Malezji o pseudonimie Yukci. Na początku pokazywała swoją kolekcję klawiatur, m.in. Poker 2, Keymac 1.2, GoNerd TKL.
W czerwcu 2015 roku ogłosiła, że tworzy swoją markę o nazwie TGR, The Greatest Rectangle, i przygotowuje się do wydania pierwszej klawiatury o nazwie Jane. Pod koniec lipca tego samego roku zaczęła zbierać zamówienia na klawiatury. Była to edycja limitowana, tylko 20 sztuk, można było wybrać kolor, a cena wynosiła 420 dolarów amerykańskich. Po pierwszym sukcesie w listopadzie zaczęła zbierać kolejne zamówienia. W marcu 2016 roku zaczęła pracować nad nową klawiaturą o nazwie 910. Był to model bardzo podobny do Jane, ale nie miał części numerycznej. W listopadzie klawiatura była gotowa, a autorka zaczęła zbierać zamówienia. Klawiatura kosztowała 334 dolary amerykańskie bez wysyłki i była dostępna w limitowanej ilości 23 sztuk. Co ciekawe, mimo wysokiej ceny, potencjalny nabywca musiał czekać aż 4 miesiące na produkt. I tak dochodzimy do kwietnia 2018 roku, kiedy to Yuxi ogłosiła nową klawiaturę o nazwie TGR Alice. Klawiatura kosztowała 463 dolary, a czas oczekiwania wynosił od 60 do 120 dni. To również miała być edycja limitowana, tylko 40 sztuk. Ciekawy design i popularność przyciągnęła większych producentów i zaczęli oni używać nazwy Układ Alice. Na Reddicie znalazłem ogłoszenie, że jeżeli ktoś posiada oryginalną klawiaturę w kolorze czerwonym TGR Alice, to jest on w stanie za nią zapłacić 5,5 tysiąca dolarów. Yuxi dalej tworzy klawiatury. W czerwcu tego roku powstała współpraca między firmą Monokei z Singapuru i TGR. Stworzyli oni wspólnie drugą wersję klawiatury Jane i 910. Nowe modele kosztują około 2000 zł, a firma postanowiła wydać tylko 150 sztuk każdego modelu. I aby je kupić, trzeba było zapisać się do loterii i mieć trochę szczęścia. I teraz rodzi się pytanie, czy te klawiatury są warte swojej ceny? Pewnie nie, bo takie układy w dobrej jakości można kupić dużo taniej. Przykładowo Keychron Q1 kosztuje około 700 zł, czyli 3 razy taniej i jest bardzo przyzwoitym modelem. Ale nie o to chodzi. Wydawało mi się, że w dobie masowej produkcji i konsumpcjonizmu prawdziwe rzemiosło umiera. Bardzo miło zaskoczył mnie fakt, że wysokiej klasy rzemiosło ma się świetnie. Cały czas są ludzie gotowi zapłacić wysoką cenę i czekać miesiącami, aby otrzymać unikatowy produkt. Bo to trochę jak historia Trolskiego, polskiego rzemieślnika, który robi przepiękne noże. W wywiadzie udzielonym na kanale Do Roboty powiedział on rok temu, że jeden nóż sprzedaje średnio za 1500 złotych. Wrzuca on nowo zrobiony nóż na Instagram i po paru chwilach znajduje się kupiec.
Być może dałoby się kupić lepszy nóż w tej cenie. Wydaje mi się jednak, że w tym przypadku płacimy za przedmiot, który nam się bardzo podoba i fakt, że nie ma drugiego takiego samego produktu na świecie. Fajne jest to, że nawet dzisiaj nie trzeba mieć ogromnej fabryki i w zasadzie każdy może coś produkować, jeżeli tylko włoży w to serce i czas. To by było na tyle, jeżeli chodzi o moje przemyślenia odnośnie rzemiosła. A wy macie jakieś unikatowe przedmioty w swojej kolekcji, które uwielbiacie? Dajcie znać w komentarzu pod filmem i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!